Nawróćcie się do waszego Boga, On bowiem jest łaskawy i miłosierny.
Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obludnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obludnicy. Oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy dajesz, gdy chcesz się dzielić i modlić, wejdź do swojej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twojego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obludnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twojemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Oto słowo Pańskie.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, przewielebni nasi kaplani, drodzy ministranci, drodzy nasi aniołowie, którzy śpiewają nam na chórach, umiłowani parafianie, ukochani Boże dzieci. Dzisiejszy dzień, chociaż w swoich kolorach liturgicznych, niby to zmusza nas do jakiegoś smutku, żalu i nie tylko szaty liturgiczne, ale słyszeliśmy w proroka Joela, niech kaplani płaczą przed ołtarzem i przedsionkiem. Ten czas tak naprawdę, jak już ojciec proboszcz powiedział na początku, kiedy witając mnie serdecznie mówił, życzę Tobie, Ojcze, radości. Dlaczego? My się przyzwyczaili, że Adwent jest radością. Ale kiedy ma coś w życiu nastąpić, kiedy ma coś się wypełnić, to ono powinno się zacząć. Jeżeli ten Wielki Post mamy przeżyć i nie wiemy jak, kiedy, w jaki sposób lepiej go przeżyć, to dzisiaj on się zaczyna. Dzisiaj już możemy z łatwością powiedzieć, zaczęło się, mało tego, wykonało się albo wypełnia się. Wypełnia się dlatego, że chociaż będziemy rozważać mękę pańską, będziemy szli za Panem Jezusem drogą krzyżową, będziemy rozpamiętywać podczas gorzkich żali Jego mękę i śmierć, to będziemy to robić dlatego, że jest zmartwychwstanie. I tylko dlatego to wszystko ma swój sens. Dzisiaj święty Mateusz w 6 rozdziale, a trzeba sobie przypomnieć, że 6 rozdział Ewangelii Mateusza opisuje nam modlitwę pańską. To w tym miejscu, w Pismie Świętym, kiedy apostolowie i uczniowie Pana Jezusa przyszli do Pana Jezusa i prosili, naucz nas się modlić. I On, tak po ludzku mówiąc, wymyślił tą modlitwę, albo streścił tą modlitwę swoją, kiedy się modlił całymi nocami Streścił w tym jednym wezwaniu, które my rozpamiętujemy w 7 modlitwach, bo Ojcze Nasz składa się z 7 części. Tak jak tydzień, tak jak całe stworzenie. W tej modlitwie pańskiej Pan Jezus umieścił wszystko to, co było stworzone i nas, ludzi. Dlatego, że Bóg w swoim stworzeniu podzielił się miłością. To jest takie rozdzielenie się Pana Boga na wszystko, co widzimy wokół siebie i nas samych. I dzisiaj w tymże rozdziale czytamy trzykrotnie takie słowa. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. I to jest coś normalnie, kochani, kiedy my dużo rzeczy robimy w ukryciu. Na przykład mają przyjechać goście, to my staramy się jak najszybciej posprzątać, poumywać talerze i robimy to szybciutko, żeby nikt nie widział, żeby jak ktoś przyjdzie, już było wszystko gotowe. I to jest praca w ukryciu. Mają być święta, zamiatamy w kościele, robimy dekoracje, sprzątamy i też nie ma tak wielu ludzi jak dzisiaj na mszy świętej. Jest może 3, 4, 5 osób, może 10, ale nie ma tłumów. To się robi w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Nasz ojciec biskup ordynariusz na Ukrainie w Kamieńcu Podolskim, biskup Leon Dubrawski, na jednym z odpustów byłem też obecny, kiedy go witano, przyniesiono mu duży bukiet kwiatów, dziękowano mu za Słowo Boże, za mszę świętą, za modlitwę. A on na końcu tego pozdrowienia i swoich życzeń mówi: a ja mam jedno pytanie, kto kościół sprzątał? No i każdy tak się boi, myślał sobie, może biskup coś zauważył, może gdzieś kurz, może ktoś nie dopatrzył się. I mówi, ma tam taka babcia Hania jedna tam jest, no to zawołajcie ją. I ona biedna idzie, przestraszona, a on bierze ją do ołtarza, wręcza jej bukiet kwiatów, obejmuje ją, całuje i mówi: babciu, to dla was, bo jakbyście nie posprzątali, to byśmy w bałaganie tę mszę świętą odprawiali. To dla was, to co było w ukryciu, odda Tobie. Kochanie, tak nieraz Pan Bóg postępuje. To, co robimy w ukryciu. Ale z drugiej strony my się nie mamy kryć. My się nie mamy wstydzić Pana Boga, swojej wiary.
Nieraz się kogoś pytam, gdzie masz różaniec, gdzie jest twoja książeczka do nabożeństwa. Jest najczęściej taka odpowiedź, a po co się afiszować? Komu to jest potrzebne? A dlaczego się afiszujesz, kiedy idziesz? I to teraz, kochani, naprawdę nie mówię do was, ale tak można spotkać ludzi. Kiedy ktoś idzie z papierosem, z butelką piwa, oni się nie chowają. Ja nie widziałem, nie wiem, przynajmniej ostatnie lata, żeby ktoś, kto zobaczy mnie jako księdza, mógł od razu chować. Na przykład tam, nie wiem, paczki papierosów czy coś. Robi to majestatycznie. Ostatnio jeździłem do Charkowa, tam był wyświęcony nowy biskup, mój kursowy kaplan, bo ja zaczynałem seminarium w Ukrainie, w Gródku Podolskim, a później poszedłem do zakonu ojców Paulinów i dalsze studia już odbywałem w Polsce i właśnie jeden z naszych współbraci tam z Gródka Podolskiego, ksiądz Paweł Gonczaruk, został ordynariuszem Charkowa, charkowsko-zaporożska diecezja na wschodzie, tam gdzie jest wojna. I jechaliśmy w pociągu, można sobie wyobrazić, jest pierwsza godzina w nocy, jeszcze ze mną było 20, nie wiem jak prawidłowo powiedzieć, parafian, taki otwarty wagon, przedziały, ale nie zamykane drzwiami, tak jak kiedyś za Związku Radzieckiego wozili ludzi roboczych. No i pierwsza w nocy jeden z tych parafianów miał akordeon, a to już było 2 tygodnie temu, bo to było 14 lutego. Pierwsza w nocy i my z tym akordeonem kolędy śpiewamy, wszyscy z nami śpiewają, roznoszą ciastka, jeden drugiego częstuje, robią zdjęcia i tak dalej. I ktoś tam przychodzi i tak ze zdziwieniem patrzy i mówi tak no po rosyjsku, bo to już wschód, Charkow, tam się więcej po rosyjsku mówi, mówi tak, batiuszka z harmoszką, nie, ksiądz z akordeonem. Ja mówię, ja widziałem w poprzednim wagonie, mówi, tam z wódką siedzą, już takie ochlanie, ledwo się trzymają i nic. Nikt się nie dziwi, wszyscy przechodzą jakby nic. Dlaczego się dziwimy? Dlaczego mamy się kryć? Tak? A jeżeli się kryjemy, to Ewangelia nas uczy i zadaje pytanie, co mamy robić w ukryciu, żeby Ojciec Niebieski nam oddał? I taką odpowiedzią jest wcześniejsze zdanie, które jest napisane w dzisiejszej Ewangelii też trzykrotnie. Zaprawdę powiadam wam, oni otrzymali już swoją nagrodę.
Jest wielka różnica, ale taka na słuch nie za bardzo od razu jawna. Może to ktoś z muzyku, może pan organista by więcej wychwycił, bo to tak notowo trzeba na to popatrzeć. Nie napisane, że odbierają nagrodę, czy trwają w nagrodzie, a otrzymali już swoją nagrodę. Czyli to ci ludzie, którzy są najbardziej nieszczęśliwi na świecie. Ci, którzy już dostali i nic więcej nie dostaną. I my nieraz chcemy już otrzymać, już od razu. Ja pamiętam z dzieciństwa dużo takich przykładów. Często mówię o swojej mamie, o swojej wiosce, bo pochodzę z wioski na Podolu. Jak ja to coś bardzo chciałem, coś prosiłem, zwykły cukierek. I mama mówi, poczekaj na święta. Nie, ja już teraz chcę. Dobrze, chodź. Otwiera szufladę, tam jest 50 tych cukierków różnych. Bierze jednego i mówi, już dostałeś. A to miało być na święta. Za pokutę rozdasz wszystkim dzieciom, którzy tego nie mają. I jednego cukierka w Wielkim Poście dostałem. A jak były święta wielkanocne, to chodziłem z tymi cukierkami i tak jak mówi święty Bazyli Wielki, dopóki dasz jałmużnę, niech ona spotnieje w twoim ręku. To nie znaczy, że masz żalować, ale masz pomyśleć, jak dać, komu dać, ile dać. Żebyś to dał z serca, z przekonania. Ale ja to w rękach miałem pot nie dlatego, że chciałem dobrze komuś, ale że mi było tak żal, że ja za jednego cukierka tą całą szufladę straciłem. I musiałem rozdać do jednego, do ostatniego. A mogłem dostać więcej. I to słowo już otrzymali swoją nagrodę. To jest najbardziej, największa tragedia dla dziecka wtedy. Kochani, my jako dzieci Boże dzisiaj słyszymy te słowa i dzięki Bogu, że to nie do nas. Tylko Pan Jezus mówi, oni już otrzymali. To nie znaczy, że my. My możemy tak samo robić, jak ci ludzie, którzy już otrzymali. Ale daj Boże, żebyśmy trwali w tym poście, w tym oczekiwaniu. My bardzo często mówimy, że chrześcijanin to człowiek, który jest człowiekiem Adwentu, bo czeka na coś. Ale Wielki Post to też jest czekanie. To też jest ta pielgrzymka wiary do konkretu, do zmartwychwstania. Tak żartem mówią w Ziemi Świętej, kiedyś miałem taką możliwość, taką łaskę Bożą być na pielgrzymce z grupą z Ukrainy, z parafianami i uprowadzał nas też taki pan, który urodził się w Ukrainie, ale po tym jak był ten wyjazd, ten cały przemarsz pochodzenia żydowskiego, oni wyjechali do Jerozolimy i tam mieszkają, ale zna język rosyjski, oprowadzał nas, troszkę ukraińskiego umiał. I on mówi taką ciekawą rzecz.
Ja to sobie też rozumiem do Wielkiego Postu. On mówi, mam pytanie, dlaczego Żyda tak trudno okłamać? Ja dawałem różne odpowiedzi, nie wiem, z 15. On mówi, nie, to nie to. Mówi, Żydzi raz dali się nabrać, 40 lat chodzili po pustyni, raz. I już więcej się nie dają. Już więcej nie okłamie Żyda. Całe pokolenie wymarło. Nowi ludzie weszli do ziemi obiecanej. Jeden człowiek, Mojżesz, przeprowadził ich. Ale to jest wielka różnica i to trzeba sobie zapamiętać. Jak Mojżesz prowadził lud wybrany do ziemi obiecanej, wszyscy wymarli. Nowi ludzie weszli. Całe pokolenie poszło w groby. Ale jeżeli Pan Jezus prowadzi, to nikt nie zginie. Pan Jezus, kiedy szedł wskrzesić Łazarza, powiedział do Marty i Marii, jego sióstr: jeżeli wierzysz, zobaczysz chwałę Bożą. Czy ja wam nie mówiłem, że jeżeli uwierzysz, że ja jestem życiem i zmartwychwstaniem? Tak, Panie, wierzę. Po 4 dniach wyprowadził. Bo ja jestem życiem i zmartwychwstaniem. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Te słowa czytamy też na pogrzebie, kiedy jest ostatnia msza za naszych bliskich, za zmarłych. Kochani, te słowa już otrzymali nagrodę. Daj Boże, aby nie byli naszymi słowami, tylko czekajmy na tą nagrodę. Ale jeżeli już coś mamy, to trwajmy w tej nagrodzie. Pamiętajmy, że my trwamy w sakramentach. Na przykład każdy z nas został ochrzczony. To nie znaczy, że ochrzcili i się pozbyli. My trwamy we Chrzcie Świętym. Dostaliśmy sakrament bierzmowania. To się nie skończyło, to się zaczęło i my trwamy w tym. Pamiętam, jak w Leśniowie, to niedaleko koło Myszkowa, od Częstochowy, jest nasz nowicjat i myśmy otrzymywali białe habity 8 grudnia, to było 96 rok i nasz przeor klasztoru, taki ojciec Stanisław Knapy, kiedy mówił kazanie, akurat zjechała się cała rodzina, rodzice, chrzestnik, bliscy, bracia, siostry. I on powiedział takie słowa: jeżeli dzisiaj ten dzień jest szczytowym punktem w życiu waszego dziecka, waszego syna, brata, wnuka, to jest najgorsza sytuacja. Możecie od razu, i tak powiedział, dosadnie tą szmatę z niego zdjąć białą i go wybić normalnie tą szmatą. Bo on dopiero zaczyna swoje życie. On jak się w ten habit ubierze, czy w sutannę, czy małżonkowie pierścionki dostaną na ręce, to się dopiero zaczyna i trwa.
I Wielki Post to jest trwanie. Oczywiście nie chcę powiedzieć, że życzę wam Wielkiego Postu na całe życie. Ale chciałbym, kochani, tak troszkę zrujnować wyobrażenie swoje jeszcze raz i wasze, jeżeli takie jest. To słowo Wielki Post nie jest tylko dlatego, że ma 40 dni, a dlatego, że jest bardzo ważny, bardzo dostojny. Pamiętam, u nas w parafii pod Kijowem w Browarach zaprosili kaplana obcego na odpust parafialny i proboszcz ogłasza, że przyjedzie taki bardzo wielki człowiek, znaczny, taki bardzo znany i tak dalej. I przyjechał taki nieduży ksiądz, może metr ileś tam miał. I ludzie mówią, a mówię, że taki wielki. Ale jak odprawiał mszę świętą, mówił kazania, jak spowiadał ludzi, to powiedzieli, że największego serca jeszcze takiego nie widzieli, jak w tym kaplanie. Wielki to nie znaczy, że ma 2 metry wysokości. Wielki Post to nie znaczy, że ma trwać kilka lat. Wielki Post to to, że możemy, ja i ty, czegoś dokonać w tym życiu. Jakieś najmniejsze postanowienie, ale że to zrobimy. Bo nasza nagroda jest wielka w niebie i Pan Jezus nam powie na innym miejscu, że ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani serce człowieka nie zdoła zrozumieć, jakie wielkie dary Bóg przygotował tym, którzy Boga kochają, słuchają, Boga czczą, naśladują, wypełniają wolę Bożą. Kochani, skoro tu jesteśmy i zaczynamy ten post, to jesteśmy na dobrej drodze. Jesteśmy na drodze zmartwychwstania. Oczywiście będzie różnie w tym poście, bo w każdym tak poście jest. I w tym Jezusowym też. Biczowanie, koronowanie, modlitwa w Ogrójcu, droga krzyżowa, Golgota ze śmiercią. Ale będzie zmartwychwstanie. Będzie zmartwychwstanie. Dzisiaj w naszym kościele, tam w Ukrainie, przyszli dzieci z przedszkola, bo mamy taką świetlicę. Siostra zakonna z wychowawczyniami przyprowadziła dzieci, aby było posypanie popiolem. I to było tak o 10, o 11 z rana jeszcze. I kiedy odprawiałem to nabożeństwo dla dzieci, a to było nabożeństwo bez mszy świętej, tak z pół godziny żeśmy porozmawiali, pomodlili się. I ja mówię, dzieci, 100 lat temu nie było was, ani mnie na tym świecie. I tak prosto z niczego Pan Bóg stworzył ten świat i każdego z nas. I każdy z nas będzie popiołem. I tak trzymam ten popiół w rękach i mówię, każdy z nas będzie takim popiołem. I Pan Bóg z tego popiołu znowu nas stworzy do życia wiecznego. Jedno dziecko mówi, oho, to aż tak, mówi, z niczego, z takiego popiołu może być człowiek. A druga dziewczynka mówi, przecież jak stworzył nas pierwszy raz, to w ogóle nawet popiołu nie miał, to będzie mu lżej teraz. Kochani, będzie lżej. Naprawdę zmartwychwstać nas Panu Bogu będzie lżej, bo my już żyjemy. I nawet jeżeli umrzemy, to już będzie z czego to zrobić. To życie wieczne nie będzie takie straszne. Życzę wam i sobie, aby w tym wielkim poście naprawdę to się stało, że my trwamy w nagrodzie. Nie otrzymaliśmy już, ale trwamy. I nawet jeżeli kapłan na końcu mszy świętej mówi, oto ofiara spełniona, to znaczy, że stał się początek. Jak mówimy, że się dziecko urodziło, to ono żyje dalej. I jeżeli Pan Bóg przychodzi do nas, to jest dla kogoś koniec początku, dla kogoś początek końca, a dla człowieka wierzącego jest to trwanie w Panu Bogu. I tego, kochani, sobie dzisiaj życzmy, abyśmy trwali od dzisiaj już w Bożym Królestwie i kiedyś, żebyśmy się razem w niebie spotkali. Amen.